Cześć kochani. W ten piękny, deszczowy dzionek właśnie skończyliśmy troszeczkę już odpoczywać. Wzięliśmy się za nasze wyroby i za chwileczkę pokażę Wam, co ciekawego zrobiliśmy i co jeszcze nam zostało ewentualnie. Bo jakoś tak się dziwnie dzieje, że zawsze jak tylko coś zrobimy, to od razu się to sprzedaje. I nie zawsze mam możliwość pokazania tego, co jest dostępne. No właśnie, i teraz tak, zaczynamy. Jakby to powiedziała pani doktor z pana Sułka, sprawnym ruchem podostrzymy sobie nóż. Co prawda był ostry, no ale okej, zawsze może być ostrzejszy. Tutaj zaczniemy od kiełbaski myśliwskiej, której troszkę zostało. Bardzo dobra, zobaczcie. To jest pierwsza z naszych kiełbas. Tu kiełbasa grillowa. Kiełbasa grillowa. Jak sama nazwa wskazuje, idealna na grilla, ale nie tylko, bo ogólnie bardzo smaczna. Proszę. Mamy drugi plastereczek dla porównania. I taka grillowa nowość. Cieniutkie kabanosiki na grilla. Wiadomo, no nie są to typowe kabanosy, bo kabanos musi być wysuszony, więc już na grilla by się nie nadawał. Natomiast ta jest lekko pikantna, z płatkami papryki w środku, cieniusieńka. Popatrz. Pyszna, po prostu pyszna. Nie mogę się oprzeć. No. Trzeba spróbować to, co człowiek zrobił, prawda? Naprawdę warto.